Hejka, witajcie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj nagrywam dla Was vloga, więc zapraszam Was do oglądania. I najpierw nagram dla Was aktualizację przysmaków. Przysmaki mam w takim koszyczku niebieskim i jeszcze w takim organizerze. I najpierw Wam pokażę przysmaki z organizera. I tak, i tutaj są takie torebki utrzymujące świeżość, miks ciasteczek z Lolopets, bananowe to są warzywne, są jeszcze czekoladowe, były jeszcze waniliowe, ale już psy zjadły, już się skończyły. Tutaj jest jeszcze dwa właśnie, znaczy jeden taki przysmak z Orlando. To była taka pałeczka, ale przełamałam ją na pół. I czekolada z firmy Trixie biała. I tak ona właśnie wygląda. I teraz Wam pokażę przysmaki w opakowaniach i najpierw Wam pokażę przysmaki otwarte. Więc pierwszą rzeczą są to takie przysmaki z firmy Wolf. Są to takie filety z piersi kurczaka. Drugimi otwartymi przysmakami są to przysmaki z Let's Bite'a, z Brita. I są to takie kabanosiki, takie pocięte kabanosiki z rybą. I one są z tuńczykiem i z dorszem. Następnymi przysmakami otwartymi są to przysmaki z Okanis, kabanoski z jelenia i został ostatni taki właśnie kabanosek. Następnymi otwartymi przysmakami są to takie gryzaki i są to szyje kurze 200 gramów. Tak one wyglądają. Następnymi przysmakami otwartymi są to przysmaki z Wolf of Wilderness i są to takie Wild Bites. Następnymi przysmakami są to przysmaki z firmy Wolf, Wolfies i są to takie szczoteczki dentystyczne. I zostały 4. I ostatnimi takimi przysmakami otwartymi, ale te przysmaki są takie w połowie otwarte, bo są to takie kabanosiki z Alpha Spirit i one są rybne. I teraz Wam pokażę przysmaki zamknięte. I pierwszymi przysmakami zamkniętymi są to chrupki ze skóry wieprzowej 200 gramów. Tak one wyglądają. Następnymi przysmakami są to przysmaki z firmy Dogway, Hunter wołowy. Takie gryzaki. Następne przysmaki są to przysmaki również z Dogway, filet z piersi kaczej.
Następne filety również z kaczki, są to, ale są z firmy Orlando. I również właśnie filety z kaczki. Następnymi przysmakami są to przysmaki z Winstona, takie kostki do żucia lapsa ze skóry wołowej i mięsa drobiowego. Następne przysmaki są to przysmaki z Dogway, paski z kurczaka. Następne z Alpha Spirit, takie przysmaki rybne, takie kosteczki. Już ostatnimi przysmakami psów są to przysmaki z firmy Orlando, mini kosteczki i są to takie ciasteczka. Więc to są już wszystkie przysmaki moich psów. Ja teraz właśnie wyszłam na pole. Tutaj jest Hera, a Kora tam jest. I w tym vlogu chciałam Wam pokazać jeszcze taki tor dla moich psów. Taki tor na treningi. I więc tutaj jest takie do przeskakiwania. I przedtem one miały z jedną deską, miały tak nisko, ale teraz mają z dwoma i tak. I one umieją przeskakać. I mają to od wczoraj. Ale ten tor ogólnie mają już od jakiegoś czasu, ale właśnie tą deskę to mają od wczoraj. Drugą. Tutaj mają jeszcze taką rurę do omijania. I tutaj są jeszcze takie pieńki. I na te pieńki są po to albo do omijania niektóre, albo jeszcze Kora też na nie wskakuje czasami. No więc tak. Ja się teraz bawię z psami takim dyskiem. Hera teraz go wzięła. Takim dyskiem właśnie niebieskim z firmy Trixie. Tutaj Hera właśnie ma. Ja właśnie teraz wypuściłam mojego kanarka, żeby sobie trochę polatał i siadł sobie na takim koszyku. Teraz leci. I siadł tam. Więc ja już tego vloga będę kończyć. Jeśli filmik Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. I możecie też pisać pomysły w komentarzach na jakieś filmiki. Więc pa! Do następnego odcinka.